Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie z serii Regulamin KDP i dzisiaj zajmiemy się takim tematem, jakim jest panel problemów z jakością. Amazon stworzył taki panel po to, żebyśmy mogli obsługiwać wszelkie problemy, na które support nam zwraca uwagę odnoszące się do naszych publikacji na Amazon KDP. I taki panel wygląda tak, jak właśnie zaraz Wam przedstawię na takim krótkim filmiku, który jest umieszczony na stronie Amazona. I wygląda to dokładnie tak. Mamy taki komunikat View Issue, czyli pokaż problemy, klikniemy sobie na to i pokazują nam się tutaj wszelkie właśnie sugestie Amazona odnośnie poprawy naszych książek. Możemy sobie to przejrzeć, możemy się do tego w jakiś sposób odnieść. Mamy kilka sposobów na odniesienie się do takiego problemu, o czym będę mówił w kolejnej części tego filmu. Tak to mniej więcej wygląda taki panel. Znacznie ułatwia to kontakt jakby z supportem i rozwiązywanie problemów, które na pewno podczas publikacji się zdarzają. Także warto z tego, myślę, korzystać, ponieważ jest to szybsza metoda aniżeli odpisywanie supportowi na maila. Tutaj możemy zaznaczyć opcję, czy chcemy naprawić dany błąd, czy chcemy go zbagatelizować, czego akurat nie polecam robić, ponieważ jeżeli Amazon uważa, że jest to problem, to jest to problem i nie odnośmy się do tego w ten sposób, że po prostu nie zmienimy czegoś, o co nas proszą. Ok, jak do tego przejść? Przejdźmy do pulpitu nawigacyjnego problemów z jakością. Jeśli znajdziemy problem z jakością w Twoim e-booku lub zgłoszony przez klienta, wyślemy Ci wiadomość e-mail kierującą Cię do pulpitu nawigacyjnego problemów z jakością, gdzie uzyskasz szczegółowy widok każdego problemu. Możesz także uzyskać dostęp do pulpitu nawigacyjnego przez baner na półce z książkami, co już widzieliśmy w tym właśnie filmiku. Pulpit nawigacyjny umożliwia filtrowanie według atrybutów takich jak tytuł, autor, status, np. wyłączony czy ostrzeżenie, rodzaj problemu, np. treść e-booka czy metadane. Przejrzyj problemy. W przypadku tytułów, w których zgłoszono problemy z jakością, zobaczysz każdy problem, np. jakość obrazu, literówka czy formatowanie, a także uwagi i sugerowane aktualizacje. Np. obraz jest zamazany, zmień add na end. Czyli w tym panelu Amazon pokaże nam dokładnie, jaki jest problem z daną publikacją i możemy taki problem szybko rozwiązać. Wprowadź poprawki. Po zapoznaniu się z problemami powiesz nam, czy zamierzasz je naprawić, czy też nie, klikając jeden z trzech przycisków. Naprawię, to nie jest problem, nie można naprawić lub odwołanie. Nie musisz naprawiać wszystkich problemów naraz, możesz naprawić jeden, kilka lub wszystkie w jednej sesji. To już zależy od Ciebie.
I tak jak mówię, jeżeli Amazon nam zwróci uwagę na jakiś detal naszego e-booka, to nie zaznaczajmy opcji, że to nie jest problem, ponieważ tutaj idziemy na noże już w tym momencie z Amazonem, ponieważ takie problemy są zgłaszane przez klientów i Amazon, jak wiemy, na pierwszym miejscu stawia właśnie klientów, więc jeżeli taki problem jest w tym dashboardzie, to znaczy, że trzeba go rozwiązać. Który przycisk kliknąć wobec tego? Nie wiesz, który przycisk kliknąć? Kilka przykładów tutaj Ci przedstawię. Jeśli jest literówka, to kliknij naprawię, ponieważ jest to jakby bardzo proste do naprawy. Istnieje celowy błąd w pisowni, postać mówi dialektem, to kliknij, to nie jest problem. Twoja książka ma stare zdjęcie, które jest zamazane i nie będzie miało wysokiej rozdzielczości. Kliknij, nie można naprawić. Wystąpiła niepoprawna zmiana w metadanych języka, kliknij odwołaj się. I tutaj zalecamy dodanie komentarzy, jeśli wybierzesz opcję nie dotyczy, nie można naprawić lub odwołaj się. Wtedy wiemy, dlaczego coś nie jest problemem, ale jak mówię, nie warto tej opcji zaznaczać w ogóle. Prowadzi to jakby do dalszej dyskusji z Amazonem i w konsekwencji Amazon będzie wyszukiwał coraz więcej takich problemów. Warto po prostu wziąć ten problem i go rozwiązać. Prześlij poprawione pliki. Po kliknięciu naprawa, napraw problemy w plikach i prześlij poprawione pliki do sprawdzenia. Idź do swojej półki, czyli do bookshelfu, kliknij wielokropek i w obszarze działania Kindle e-book obok książki, którą chcesz przesłać. Wybierz edytuj zawartość e-booka, w sekcji rękopis kliknij prześlij rękopis e-booka, znajdź plik manuskryptu na komputerze i kliknij otwórz. Po zakończeniu konwersji pliku zostanie wyświetlone potwierdzenie, może to zająć 5 do 7 minut. Kliknij zapisz, kontynuuj, spowoduje to przejście do strony cennik, kliknij opublikuj u dołu strony ceny, sprawdzimy poprawione pliki w ciągu 3 dni. Proces standardowy, jak wiecie, podczas publikacji robimy dosłownie to samo. Śledź stan recenzji, czyli możemy śledzić, na jakim etapie jest właśnie ta recenzja. I mamy tutaj takie kroki jak przejrzyj te problemy. Czekamy, aż powiesz nam, że rozwiązujesz problemy lub że to nie są problemy. Wprowadź poprawki. Powiedziałeś nam, że rozwiążesz problemy i prześlesz poprawione pliki, ale jeszcze ich nie przesłałeś. W trakcie sprawdzania przez Amazon. Przesłałeś poprawiony plik i sprawdzamy nową zawartość. I zdecydowany, sprawdziliśmy, że rozwiązałeś problem. Jeśli chcesz zmienić swoją odpowiedź lub zadać pytanie dotyczące problemu, możesz kliknąć więcej opcji, aby nas o tym powiadomić. Uwaga! Dopóki wszystkie problemy nie zostaną rozwiązane, co miesiąc będziesz otrzymywać e-mail kierujący do pulpitu nawigacyjnego. I takie problemy z tego pulpitu możemy sobie wyeksportować do Excela na przykład. W związku z tym trzeba przejść do pulpitu nawigacyjnego, wpisać nazwę raportu, kliknąć eksportuj wszystkie problemy i raport będzie gotowy za 2 do 5 minut. Kliknij opcję przejść do historii eksportu i przycisk pobierz obok raportu. I ja Wam teraz pokażę, jak to się odbywa w praktyce, również na krótkim materiale wideo. Export all issues.
Go to Export History i mamy do pobrania pliki, które sobie tutaj wygenerowaliśmy. Ok, myślę, że fajna sprawa, na pewno duże ułatwienie dla nas, wydawców. Jeśli wiedzieliście, że coś takiego istnieje, dajcie mi znać w komentarzu. Jeśli korzystacie z czegoś takiego, również napiszcie, będzie mi bardzo, bardzo miło. Także zapraszam Was do kolejnych filmów, dajcie łapkę w górę, jeśli ten Wam się podobał i subskrybujcie mój kanał. Pozdrawiam Was serdecznie, na razie, cześć.